Oddawaj, skurwysynu, pieniądze.
Niech pan idzie zapyta, tu jest awaria. To nie ja zepsuła. To nie ja. Niech pan idzie zapyta tu pani. Ona tu pierwsza siedzi. Ona mówi, że awaria jest.
Dobra. W Czernobylu też nie wy zepsuliście.
Co?
W Czernobylu też nie wy zepsuliście.
A pan, ja przepraszam. No nie wolno tak na wszystko, jak ja nie, to ja nie. Wszystko na mnie.
No na Ukraińców. Ukraińcy popsuli.
No a co Ukraińcy wam zrobili?
No w Czernobylu popsuli elektrownię.
Ale moja babcia sama rodem z Polski.
Ja wiem, dobrze, ale to Ukraińcy popsuli w Czernobylu.
Z Lwowa. No to co? No to Wy все mówicie, że Lwów wasz.
No, a teraz przez was wojna jest.
No to, Lwów, No wszystko przez nas.
No wszystko przez was. No płacić wam trzeba, czołgi wam trzeba oddawać, samoloty oddawać, wszystko wam oddawać.
Że jest Він, на кого він
No. A wy nas, kurwa, żeście mordowali.
A що поляки робили на Волині?
No ale ile żeście wymordowali Polaków?
A co Поляки робили на Волині?
Pół miliona żeście wymordowali.
Oj, pan, to to byli перебрані москалі, а не українці.
No pół miliona żeście wymordowali. No dzieci mordowaliście, starych, młodych, wszystkich żeście mordowali.
Ja by nikogo nie zamordowała.
A ja mówię Ukraińcy.
No to ja zepsuła.
No popsuła, no.
Добре, добре, я popsuła. Ale się pan jedzie zapyta tam. Ja sama.